Dzień dobry. Serdecznie witam wszystkich widzów kanału Rzecznicy Zdrowia na YouTubie na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Zdrowie w Parlamencie. Nazywam się Maja Marklowska-Tomar, a naszą dzisiejszą gościnią jest pani Izabela Leszczyna, minister zdrowia. Pani minister, podjęła pani decyzję, że w styczniu ma ruszyć akcja edukacyjno-promocyjna dotycząca szczepień przeciwko H P V. Skąd pomysł, jak ma być realizowany i tak naprawdę do kogo ta akcja jest adresowana?
No, jeśli uznaliśmy, że refundujemy szczepionki, że one są bezpłatne dla tych naszych młodych adresatów, no to nie wyobrażam sobie, żebyśmy o tym nie informowali rodziców, opiekunów i tych młodych ludzi. Dlatego uważam, że to jest niezwykle ważne, bo wiemy, że są kraje, także w Unii Europejskiej, jak Hiszpania czy Belgia, gdzie w zasadzie około osiemdziesiąt procent takich młodych ludzi jest zaszczepionych przeciwko wirusowi H P V. To chroni ich przed chorobami nowotworowymi, nowotworowymi w wieku dorosłym. Ważne jest to, żeby rodzice, opiekunowie wiedzieli, że szczepimy nie tylko dziewczynki, ale także chłopców, bo chłopcy mogą być przecież nosicielami tego wirusa. Więc akcja, mam nadzieję, że będzie interesująca, że będzie przede wszystkim edukacyjna, poszerzająca naszą świadomość, bo naprawdę nie każdy z nas musi zdawać sobie sprawę z zagrożeń i z tego, jak ważna, jak bezpieczna i naprawdę dobra dla naszego zdrowia jest ta szczepionka. No a przecież wszyscy rodzice chcą, żeby dzieci były zdrowe, więc nie wyobrażam sobie, żeby była taka sytuacja jak w tym roku, że na osiemsettysięczną populację dzieci urodzonych w roku dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego zaszczepiło się tylko około sto pięćdziesiąt tysięcy takich dzieci. Chcemy zrobić tak, żeby do każdego dotrzeć z informacją. Szczepionka jest oczywiście dobrowolna, więc będzie decydował zawsze rodzic lub opiekun, ale ponieważ dostałam jako minister zdrowia na ochronę zdrowia trzy miliardy złotych w ustawie okołobudżetowej dodatkowo, no to będę chciała też poszerzyć ten program, żebyśmy mogli szczepić nie tylko te roczniki jedenasto-dwunastolatków, ale także być może dzieci jeszcze troszkę starsze.
Pani minister, w jaki sposób będzie realizowana ta akcja? Rozumiem, że chcecie dotrzeć z tą informacją pewnie przez szkoły. Będziecie y, współpracować z nauczycielami, będziecie współpracować z lekarzami również, no bo ktoś musi swoim autorytetem zaświadczyć, że te szczepienia są naprawdę y, bezpieczne.
Absolutnie tak, ma Pani rację. Chcemy współpracować z lekarzami. Przede wszystkim oczywiście to są lekarze pediatrzy, bo to oni mają kontakt z dziećmi. Będę się zwracała do lekarzy, żeby każdego opiekuna tego swojego młodego pacjenta informowali o tym, że takie szczepienie jest, że ono jest bezpłatne i że ono jest naprawdę bardzo dobre i ważne dla zdrowia dzieci i w przyszłości oczywiście dorosłych. Lekarze pediatrzy to jest jedna grupa, ale też lekarze interniści, lekarze pierwszego kontaktu, lekarze rodzinni, no bo oni mają kontakt z rodzicami, a to do nich chcemy przede wszystkim dotrzeć.
Ich trzeba też przekonać bardzo często.
Tak, i, i dlatego ma Pani rację, taką osobą, autorytetem zawsze jest lekarz. Nie minister zdrowia, nie urzędnik, tylko lekarz. Jak lekarz powie, że to jest dobra szczepionka, że ona naprawdę pomoże uniknąć choroby nowotworowej, raka szyjki macicy w przyszłości naszemu dziecku, no to, to myślę, że rodzice będą chcieli zaszczepić swoje dzieci, ale wspomniała Pani o szkołach, oczywiście, że tak. Ja już rozmawiałam z panią minister Barbarą Nowacką i na pewno będziemy chciały taką kampanię edukacyjno-promocyjną przeprowadzić także w szkołach, bo nauczyciele też są autorytetami dla dzieci, także dla rodziców, więc wyobrażam sobie, że nauczyciel wychowawca na pewno może poinformować rodziców na zebraniu, że jest taka szczepionka, że ona jest dostępna, wskazać miejsca, gdzie to można zrobić. Tak, będę chciała naprawdę bardzo szeroko, także w atrakcyjny sposób, także w social mediach dotrzeć do jak największej liczby osób, bo po prostu to jest dobry program.
Pani minister, wspomniała Pani o pieniądzach. trzy miliardy złotych dodatkowo. Być może część z nich właśnie zostanie przeznaczona jeszcze na rozszerzenie tej grupy wiekowej, która podlegałaby takim szczepieniom. Natomiast generalnie to pieniądze przeznaczone na onkologię dziecięcą, na psychiatrię dziecięcą i na leczenie chorób rzadkich.
Tak, bardzo się cieszę, że Rada Ministrów podjęła taką decyzję, że mamy dodatkowe trzy miliardy, bo w sumie budżet ministra zdrowia i Narodowego Funduszu Zdrowia, czyli to wszystko, co wydamy na ochronę zdrowia w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, to jest sto dziewięćdziesiąt pięć miliardów złotych.
To jest spora kwota, chociaż oczywiście, że w systemie zmieści się więcej pieniędzy. Dlaczego? No dlatego, że mamy coraz nowsze technologie medyczne, mamy coraz lepsze, najnowszej generacji leki, programy lekowe, terapie, mamy coraz nowocześniejszy sprzęt. Musimy cyfryzować nasz system ochrony zdrowia. To pomoże nam skrócić kolejki, zwiększyć dostępność do lekarza. To wszystko kosztuje, dlatego cieszę się z tych stu dziewięćdziesięciu pięciu miliardów złotych bardzo, ale mam świadomość, że to nie, nie zaspokoi wszystkich potrzeb.
No właśnie, sto dziewięćdziesiąt pięć miliardów. Dzisiaj Sejmowa Komisja Zdrowia zatwierdziła ten budżet na ochronę zdrowia. Spodziewała się Pani innej decyzji?
No chyba nie, to znaczy to, to na pewno cieszy każdego ministra, gdy jego budżet jest przyjęty przez komisję jednogłośnie, a tak się stało tym razem. Wszyscy posłowie, wszystkie posłanki zagłosowały za tym budżetem. Nie jestem oczywiście naiwną optymistką i wiem, że to nie będzie trwało zawsze. Ten budżet jest dosyć szczególny, bo w zasadzie przez cztery dni, jakie miał pan minister Domański, żeby ten budżet dostosować trochę do naszych wyborczych obietnic, rekomendacji, to było za mało, żeby no, to był budżet naszych marzeń. Więc no, trudno było posłom PiSu czy posłom w ogóle opozycji dzisiejszej zagłosować przeciwko budżetowi, bo to był de facto budżet ich ministra zdrowia, czyli poprzedniego rządu. Ja do tego budżetu dołożyłam, oczywiście to była decyzja Rady Ministrów całej, ponad cztery miliardy złotych. Ponad miliard do rezerwy na zadania z zakresu ochrony zdrowia, na leczenie niepłodności metodą in vitro z budżetu państwa i na telefon zaufania. No i dodatkowo Rada Ministrów wczoraj podjęła decyzję, że te trzy miliardy przekażemy, tak jak pani redaktor powiedziała, na onkologię dziecięcą, psychiatrię dziecięcą, choroby rzadkie młodych pacjentów, ale także na leczenie chorób onkologicznych, bo, bo tu mamy też, znaczy terapie też są coraz nowocześniejsze, tu też potrzebujemy cyfryzacji, tu potrzebujemy opieki takiej koordynowanej, żeby pacjent nie czuł się nigdy pozostawiony sam sobie.
No właśnie, o to też chciałam zapytać.
Od momentu diagnozy chcemy maksymalnie skrócić czas do terapii, bo wiemy, że tylko wczesna wykrywalność raka, szybka terapia ma, no tak, daje szansę na uratowanie życia. To, co kuleje w naszym systemie ochrony zdrowia bardzo, to profilaktyka.
I
Ma Pani jakiś pomysł?
siedzimy już od, od, nawet nie od kilku dni, zanim jeszcze rząd został powołany, kiedy wiedziałam już, że, że ten kawałek naszej rzeczywistości będzie oddany pod moją opiekę. Siedzieliśmy z różnymi ekspertami, zastanawiając się nad różnymi działaniami profilaktycznymi, ważnymi, niektórymi wręcz koniecznymi. Opowiem o tym na naszym następnym spotkaniu. Moim takim marzeniem jest, żeby na przykład przy badaniach okresowych, przy medycynie pracy, żeby dołączyć do tej medycyny pracy finansowane z budżetu państwa na przykład jakieś badania profilaktyczne dla danej grupy wiekowej, dla danej płci istotne, czy nawet dla danego obszaru geograficznego, gdzie mieszkamy, bo, bo to też ma znaczenie dla, dla naszego zdrowia. Mam nadzieję, że, że przynajmniej kilka z pomysłów takich na profilaktykę, badania przesiewowe, czyli na to, co nam zapewni nie tylko dłuższe życie, ale też lepszą jakość tego życia, że nam wystarczy pieniędzy.
Kilka godzin temu, dokładnie na Pani miejscu, siedziała Pani poseł Alicja Chybicka i kiedy rozmawiałyśmy na temat tych trzech miliardów złotych, wiadomo, ona jest onkologiem dziecięcym, hematologiem dziecięcym, pediatrą, no, zaiskrzyło jej się oczko i wyraziła naprawdę mm, wielki szacunek i wielkie podziękowanie, że te pieniądze trafią właśnie na leczenie dzieci ciężko chorych i że pewnie, pewnie pomogą nie tyle przetrwać dzieciom, ile przeżyć wielu dzieciom.
Tak. Dokładnie o to nam chodzi, jasne, tak. Zawsze y, każda choroba, choroba każdego człowieka jest y, dramatem, natomiast y, wobec choroby dziecka stajemy tak zupełnie bezradni i, i jakby przygnieceni tym ciężarem. I to dotyczy nie tylko rodziców, ale, ale w ogóle nas wszystkich. Jak widzimy chore dziecko, to po prostu chcielibyśmy zrobić wszystko, żeby, żeby to dziecko mogło wyzdrowieć. No i na pewno chcą tego lekarze, a, a my zarządzający tym systemem musimy no też zrobić wszystko, żeby właśnie tam, w tych miejscach, gdzie jest no takie cierpienie, z którym się bardzo trudno pogodzić, żeby po prostu pomóc i żeby tam te pieniądze trafiły.
Wiem, że jednym z Pani priorytetów jest właśnie system e-rejestracji, o którym Pani już zresztą dzisiaj wspomniała podczas naszej rozmowy.
Jak pani sądzi, kiedy ten system może ruszyć, kiedy będzie już zbudowany na tyle, że będzie można powiedzieć, że jest gotowy do tego, żebyśmy mogli z niego korzystać?
Bardzo bym chciała odpowiedzieć na to pytanie, ale nie potrafię dzisiaj. Jestem w resorcie od niecałych dwóch tygodni i na pewno chcę jakby przeanalizować, dlaczego jest tak, że od wielu lat wszyscy mówimy o cyfryzacji w systemie ochrony zdrowia, mówimy o konieczności e-rejestracji, która umożliwi nam lepsze zarządzanie wolnymi miejscami, uwalnianymi miejscami w kolejkach, która też nałoży pewien obowiązek na pacjenta, któremu łatwiej będzie się zarejestrować, ale też łatwo będzie odwołać wizytę, jeśli z różnych przyczyn, często niezależnych od nas, jakichś losowych wypadków, nie będziemy mogli się stawić u lekarza. Jeśli ponad trzydzieści procent wizyt to są wizyty nieodwołane przez pacjentów, a jakby zabukowane, za, za, zamówione, no to to znaczy, że, że marnujemy zasoby, marnujemy czas lekarza. No i, i tak, to jest też ważne.
I blokujemy miejsce pacjentom, którzy bardzo, bardzo potrzebują tej wizyty.
Innym, dokładnie. Dokładnie tak.
Pani minister, przed Panią wiele wyzwań. Będziemy trzymać kciuki. Będziemy oczywiście również Panią w jakiś sposób kontrolować i sprawdzać, jak Pani pomysły są realizowane, które z różnych przyczyn nie są realizowane i będziemy pytać dlaczego.
Absolutnie.
Bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia w nowym roku.
Dziękujemy ślicznie.